Zadanie, zadanie, zadanie trzydzieste piąte. <laughs> Zapomniałam o nim, a jest super mega fajne, z matury z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przeczytajmy najpierw treść. Punkty A i B są wierzchołkami trójkąta równoramiennego, w którym A C równa się B C. Wierzchołek C leży na osi O Y układów współrzędnych. Oblicz współrzędne wierzchołka C oraz obwód tego trójkąta. No i dobra. Co my tu mamy? Mamy punkt A, który wynosi minus dwadzieścia współrzędna x-owa, dwanaście współrzędna y-owa. B siedem, trzy, siedem to x-owa, trzy to y-owa. I wiemy, że są wierzchołkami trójkąta równoramiennego. Trójkąt równoramienny to co to taki? To trójkąt, który ma takie same ramiona, no nie? I mamy powiedziane, że ramię A C, B C jest takie same, czyli A, B, C, tak? I to, i to ma taką samą długość. A B więc możemy uznać jako podstawę, powiedzmy. Eee, tyle wiemy z tego pierwszego zdania. I teraz tak, wierzchołek C leży na osi O Y. Czekajcie sobie, tylko troszkę zjadę do moich super pisaków. Eee, I tutaj to jest bardzo ważne zdanie również. Eee, wierzchołek C leży na osi O Y układu współrzędnych. Co to znaczy? Popatrzmy, weźmy sobie nasz układ, zróbmy. Tu mamy oś Y, tu mamy oś X i powiedzmy, tu jest jakiś punkt. To czym on się charakteryzuje? Co ma takiego ważnego w sobie? Że jego współrzędna x-owa wynosi zero, a y jakiś tam jest. Tak? Dlaczego wynosi x zero? Bo tutaj nie ma żadnej wartości x, no nie? Tylko wartość zero. Dlatego wiemy, że wierzchołek C ma współrzędne. Pierwsza zerowa, a drugą musimy wyliczyć. Yy, I mm, daj znać, czy do tego momentu rozumiesz, bo całe zadanie się na tym tak naprawdę opiera. Bo później obliczenie współrzędnych wierzchołka C oraz obwód tego trójkąta to już jest pikuś. Do tego momentu, jeśli gdzieś masz jakiś problem, no to będziesz mieć problem z całym zadaniem. Dlatego jeśli gdzieś coś jest takiego niefajnego, albo masz w głowie, że what the fuck, no to, no to napisz. I teraz tak, wkleję wzór z tablic maturalnych, z którego będziemy korzystać. Mianowicie długość odcinka. Dlaczego będziemy korzystać z długości odcinka?
Bo żeby wyliczyć ten y nasz, to musimy, żeby wyliczyć ten nasz wierzchołek, oj czekajcie, bo się tutaj zawiesiłam i ja, to będziemy korzystać z tej równości. Czyli, że A C równa się B C, tak? I teraz popatrzcie, tu mamy ten wzór dokładnie. I jak on działa? Że od tej, tego punktu, który jest jako drugi, czyli tutaj od punktu naszego C, będziemy odejmować kolejne punkty i podnosić do kwadratu. Brzmi okropnie, ale luzik, popatrzmy. Tu sobie wypiszmy najpierw A C, dobra? Długość odcinka A C. To się równa. Piszemy ten ogromny pierwiastek. Jeden nawias do kwadratu plus drugi nawias do kwadratu, a w nawiasie co mamy? Minusy. Też je zapisujemy. I teraz uzupełniamy te nasze dziurki. Mówiłam, że od współrzędnych, które należą do punktu C, odejmujemy coś. No to wpiszmy. Pierwsze dotyczą się współrzędnych x-owych, drugie y-owych. zero, y. Zaraz będę zaznaczać kolorami, dobra? I odejmujemy kolejną. Minus, minus dwadzieścia i minus dwanaście. I teraz co tu ja chciałam jeszcze zrobić Wam? Pozaznaczać. Więc tak, to zero jest tutaj tym zerem. Ten y to jest ten y. To minus dwadzieścia jest tutaj. To dwanaście jest tu. Drugi, druga długość. B, C. To się równa. Pierwiasteczek, znowu kwadrat plus nawias, kwadrat, minus, minus w środku. I znowu piszę najpierw te współrzędne punktu C, też będę na zielono pisać. zero, y. W tym pierwszym nawiasie jest wszystko związane z x, w drugim wszystko związane z y. No i nasz punkt B niech będzie na pomarańczowo. Tu mam siedem, tu mam trzy. Nic więcej nie kombinujcie, nie wymyślajcie nowej teorii i tak dalej, dobra? Zaznaczam na kolory, które co jest, co jest skąd. No i teraz trzeba by było trochę to powyliczać. Hmm, hmm.
Czyli dobra, moje A C zero minus minus dwadzieścia, czyli jest zero plus dwadzieścia, tak? Czyli tu mam dwadzieścia do kwadratu i ten cały nawias. No to napiszę tak. dwadzieścia do kwadratu plus y minus dwanaście do kwadratu pierwiastek. To się równa. Znów pierwiastek. zero minus siedem to jest minus siedem do kwadratu plus y minus trzy do kwadratu. Dlatego mówiłam, że tutaj to na zielono, że wierzchołek C leży na osi O Y układu współrzędnych, jest dosyć ważne, żeby to wyliczyć, bo wtedy mamy mniej zmiennych, mniej, mniej niewiadomych. I teraz tak, pierwiastków nie lubimy, no to podnosimy do kwadratu i otrzymujemy dwadzieścia do kwadratu plus y minus dwanaście do kwadratu, to się równa minus siedem do kwadratu plus y minus trzy do kwadratu. Czyli tak, tu mamy czterysta plus. Pamiętamy, że tutaj co to jest? Wzór skróconego mnożenia. Jaki? Na czerwono napiszemy tu. A minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Więc y kwadrat mm, minus dwa razy y razy dwanaście plus, to jest razy, razy dwanaście, czekajcie, bo może was to w błąd wprowadzić, razy dwanaście plus dwanaście do kwadratu, to się równa. Minus siedem do kwadratu jest minus siedem razy minus siedem, czyli czterdzieści dziewięć plus y kwadrat minus dwa razy y razy trzy plus, mm, dobra, zapiszmy trzy do kwadratu. Teraz wszystko musimy sobie powyliczyć. Więc tak mamy czterysta plus y kwadrat minus dwadzieścia cztery y plus sto czterdzieści cztery to się równa czterdzieści dziewięć plus y kwadrat minus sześć y plus dziewięć. I już jesteśmy za ogromną częścią, oj, za ogromną częścią tego zadania. I mm, co dalej? No dalej musimy dojść jakoś do tego naszego mm, rozwiązania. Więc tak, liczby na jedną stronę, literki na drugą. Czyli mam tak, y kwadrat minus dwadzieścia cztery y minus y kwadrat plus sześć y to się równa czterdzieści dziewięć minus dziewięć, ej, przepraszam, plus dziewięć, bo to jest z tej strony, yy, minus czterysta i minus sto czterdzieści cztery. Czekajcie, pozaznaczam. Tak, czterysta i sto czterdzieści cztery było tu i wylądowało tu ze zmienionym znakiem, ok. Aha. Czekajcie, to to na żółto to będzie z lewej strony, to i to jest sto. Mm, będzie jakiś taki. I teraz sto czterdzieści dziewięć tu już przepisałam i dziewiątkę też, to są te same, a to przerzuciłam na drugą stronę. I teraz zobaczmy, co nam się poskracało. To z tym, oj, z tym, minus dwadzieścia cztery plus sześć to jest minus osiemnaście y. A z drugiej strony. Ojeju, ile tego tam jest. E, więc tak. Poczekajcie, muszę też sobie kalkulator machnąć, bo nie będę tutaj, żeby mi się mózg zmęczył. E, no. I tak, czterdzieści dziewięć plus dziewięć minus czterysta i minus sto czterdzieści cztery to jest minus czterysta osiemdziesiąt sześć. Żeby wyliczyć y, muszę podzielić przez minus osiemnaście. I otrzymuję, że y równa się, y równa się, o, o, zwiesiłam się ja, eee, dwadzieścia siedem. I dobra, tu mamy wynik tego, czyli wiem, że mój punkt C to się równa zero przecinek dwadzieścia siedem. Czyli już mamy obliczoną współrzędną wierzchołka C. Teraz, żeby obliczyć obwód tego trójkąta, to muszę policzyć długości wszystkich naszych boków. E, więc tak, A C, no to już prawie będę miała, tak, bo tu mam dwadzieścia do kwadratu, pierwiastek i tak, Y to jest, dobra, zresztą napiszę, dwadzieścia siedem minus dwanaście do kwadratu to się równa, to się równa czterysta Mhm. To się równa. To się równa czterysta i teraz mamy tak dwadzieścia siedem minus dwanaście to jest piętnaście, czyli mam plus piętnaście do kwadratu, tak? Czyli mam pierwiastek z czterystu plus dwieście dwadzieścia pięć to się równa, to się równa pierwiastek sześćset dwadzieścia pięć, czyli dwadzieścia pięć. Czyli moje A C, A C równa się dwadzieścia pięć. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie to napisać tutaj. Czyli A C równa się dwadzieścia pięć, to i B C też ma dwadzieścia pięć. Dlaczego? Bo ten warunek tu, tak? Tu wam strzałkę zrobię. I zostało nam jeszcze policzenie długości A B. Więc tak, A B to się równa pierwiastek ogromniasty, nawias, nawias, kwadrat plus, nawias, nawias, kwadrat, minus, minus. Od B, czyli najpierw B piszemy. Tu piszę siedem, tu piszę trzy, teraz A minus dwadzieścia do kwadratu, trzy minus dwanaście. To się równa, to się równa. Znów pierwiastek ogromniasty. siedem minus minus dwadzieścia, czyli siedem plus dwadzieścia to jest dwadzieścia siedem do kwadratu, plus trzy minus dwanaście, czyli to jest trzy minus dwanaście, to jest minus dziewięć. Minus dziewięć do kwadratu to się równa, to się równa pierwiastek z siedemset dwadzieścia dziewięć plus osiemdziesiąt jeden. To się równa, to się równa pierwiastek z osiemset dziesięć, a to się równa pierwiastek z osiemdziesiąt jeden razy dziesięć, czyli to jest pierwiastek z osiemdziesiąt jeden razy pierwiastek z dziesięć, czyli dziewięć pierwiastków z dziesięć. No i teraz musimy policzyć obwód. Będę go pisała na fioletowo tu. Dobra. Boże, czekajcie, bo może to mi się ładnie tu zgumuje. Tak, no to możemy zgumować. O. Ups. Więc mamy tutaj i dobra, czyli obwód. To się, no, to się równa. Jeden bok, czyli dwadzieścia pięć plus dwadzieścia pięć plus dziewięć pierwiastków z dziesięć, to się równa pięćdziesiąt plus dziewięć pierwiastków z dziesięć. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie.